Witam, pozdrawiam. W drodze do rezerwatu węże natrafiliśmy na piękny karmniczek. Pierwszy raz go widzę na oczy, muszę się Państwu przyznać. Tak patrzę, no chwiejna konstrukcja. Tą belkę pasuje przesunąć tutaj, że po, to jest bardziej pod wodę, po takie jedzenie. Tu miejsce na sianko widzę jest. Dość chwiejna konstrukcja, ale karmnik leśny porządnie wykonany. Tylko pasowałoby go wzmocnić, według mnie na takiej zasadzie, żeby pobijać takie badyle, żeby to się nie chwiało podczas, myślę, że podczas silnej burzy to się może zerwać, jakbyś mógł przybliżyć na mnie, zbliż się troszeczkę, kamerzysto, po, po magistrze, inżynierze. Zobacz na te belki, cienkie deski. Ale są one solidne, widać. To co, proszę Państwa, maszerujemy dalej od tego karniczka w las. Chodź, idzie, chodź jak możesz. Idziemy do rezerwatu węże. I pozdrawiam wszystkich leśnych braci na całym świecie i kanał Moje Bushcraft, jestem from Poland. Pozdrawiam.